Ja bym miał zacząć wszystko od nowa, jeżeli chodzi o tatuaże, niczego bym nie zmienił oprócz twarzy. Twarz to jest przekleństwo, to jest, jak wytrzeźwiałem teraz i zobaczyłem, jak te pijawki mnie wykorzystały, wybrałem do tego, do tatuażu, do, do tatuażu na twarzy, gdzieś tam najpanem, a ostatnio krzyczałem, że, że nie zostałem wykorzystany, zostałem wykorzystany potwornie przez tego z***a, co mi to mordę wydzierał, który mówił w wywiadach, że on absolutnie nie dziara ludzi po pijaków, sami jebali jego powódkę, tylko żeby mnie wciągnąć, bo wiedział, że można mi wyczuł, że można mną manipulować po pijaku, po narkotykach e, tonaszową i chciał się wybić na moich plecach. E, I wpadłem w jego sidła e, i wydzierał mi mordę gdzieś tam jeszcze w swoim projekcie, gdzieś tam, gdzieś, w ogóle no, e, sam jestem sobie winien, ale prawda jest taka, że w mojej pracy co druga osoba chce mnie wyjść na coś w tym show biznesie, jedna na pieniądze, druga na coś, trzecia na fame.
Mhm.
W większości przypadków są ludzie, którzy żerują po to, żeby się wybić na moich plecach. Bo nie mają tego, co, co ja mam, a czego nie, o, o co nie walczyłem, na to samo przyszło, czyli ta sława, rozpoznawalność.
Mhm. Ale dobra, ale bo te tatuaże na twarzy, tak przynajmniej je nazywałeś, że miały ci pomóc w walce z trzeźwością. Pomagają, czy o co chodzi?
W walce z trzeźwością?
No żebyś, żebyś był trzeźwy, może odwrotnie.
Nie, tatuaże na twarzy to jest po prostu rozpierdol, to jest coś, no teraz to usuwam, jestem po, po szóstym zabiegu.
Ale usuwasz wszystko?
No gały, gały kosztyk nie mogę, ale całą tatu, cały tatuaż twarzy usuwam. Nie wiem, czy ta kamerka nie złapie, który mi schodził z powieki.
Mhm. Ale te napisy też z boku, czy?
Napis tylko zostawiam, bo ten napis o czymś, o czymś mi przypomina i będzie przypominał. Mógłbym dziś z popiołu wstać, stać mnie na to.
Mhm.
Tylko to sobie zostawię, bo to ma jakieś przesłanie i ten, gdzieś to jest z boku, bo z, z boku mojej głowy. Resztę usuwam, całość, potwornie bolesna sprawa, ale no to jest rzecz, którą, kolejna zjebana rzecz, którą zrobiłem, jakby sobie pod górkę mojej pracy. No nigdy nie byłem przez wielki przystojniaka, bo zawsze tę mordę miałem pociętą, oczy jak żaba, czy jak salamandra, czy nie, kameleon, nieważne, ale e, ja bym był trzeźwy, podejrzewam, że takiego czegoś bym nie zrobił, nie?
Mhm.
No ale znalazł się ten zjeb i mnie wykorzy- i wykorzystał szansę, że Popuść jak jest najebany, to można go razem podkręcić i ten, i hura, lecimy, nie? No i mu pykło.
Fotele w podcaście żurnalisty zapewnia Yumisu.
Powiedz, a ile razy byłeś, mówiłeś, że jesteś trzeźwy, będąc pod wpływem?
E, ile razy mówiłem, że jestem trzeźwy będąc pod wpływem?
Mhm.
Bardzo dużo razy. E, ale jak os, os, przy pierwszym odwyku wychodziłem grać koncert, pierwszy koncert na trzeźwo e, miałem zagrać, ale zanim to się stało, zagrałem koncert dla, dla ćpunów i dla alkoholików w Magdalence.
Mhm.
I taki przerażony, trzymam ten mikrofon, kurwa, i się ten trzymają tych kroplówek, kurwa, to lepiej ich, ta moja widownia.
Mhm.
Znalazłem sobie narkomana z wysokim czołem na końcu sali i nie bez mrugnięcia okiem zagrałem cały koncert, patrzyłem mu się to łyse czoło. I taki przerażony, kurwa, mówię, wychodzę i, i, i tam przeważnie byli jacyś lekarze, sędziowie, ja mówię do tej sędziny, mówię, Grażynka, i co? Ja teraz mam kurwa wyjść z tego środka i zagrać koncert na trzeźwo, na scenie, udając pijanego? Pana mówi, popuść, lepiej udawaj pijanego na scenie niż trzeźwego w domu. <laughs> No i tak zawsze było, nie? Zawsze, kurwa, udawałem trzeźwego w domu, pijanego na scenie nie musiałem, nie? Ale teraz jest na odwrót, no teraz będę udawał pijanego na scenie, ale nie trzeźwego w domu.
Po dwudziestu latach palenia mówisz, że to psuje głowę. Co dzisiaj byś powiedział młodym ludziom, którzy pierwszy raz sięgają po, po alkohol i narkotyki?
O kurwa, nie róbcie tego, bo jak będziecie tak robić, to będziecie wyglądać tak jak ja i śpiewać dziwne piosenki.
W swoim życiu nadal tylko nie brałeś heroiny?
Raz udało mi się za nosa, ale żegałem jako ten. Nigdy nie, nie zajęłem sobie strzała, bo nie umiem robić zastrzyków, tak samo przy pobieraniu krwi mdleję. Jak tylko zobaczę, że uchodzi ze mnie jucha, a czasem mordę mogę sobie pociąć żyletkami, ale co do igieł mam, czuję po prostu lęk, nie ten i chyba dlatego w dalszym ciągu jestem.
Czyli to cię uratowało?
Tak.
Próbowałeś jakieś ceremonie, ceremonie ayahuaski takiego, tego typu?
Myślałem o tym kilka razy, ale okazało się, że ja nie chciałem odnaleźć istoty ducha i zobaczyć, co jest po drugiej stronie, ja się chciałem naćpać czymś nowym.
<laughs> Okej.
Dlatego, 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 dlatego nie uderzyłem, dopiero bym sobie
Czyli tylko rozrywka, zaraz. No dobra, ale tak. Jest jakaś prawda dzisiaj, na którą cię nie stać?
No kłamstwo.
I teraz już nie kłamiesz?
Nie, nie mam powodów, nie muszę się bać, nie muszę kłamać i to jest coś, gdzie o tym się spodziewałem. Ja myślałem, że kłamać trzeba zawsze, nawet jak nie trzeba było kłamać.
Mhm.
E,
No co to znaczy w twojej... W, o, z czym kłamałeś na przykład? Bo pewnie były kłamstwa, które regularnie powtarzałeś.
tak, ale e, weszło mi to w krew.
To było złe, złe wejście w krew.
No, no wręcz D N A. E, I, ale okazało się, że ja przestałem kłamać. Może nie jest tak kolorowo, jak było wcześniej, że kurwa ten dalej, ale nie o to tu chodzi. Nie muszę się bać wracając do domu. Nie muszę udawać trzeźwego, będąc pijany. Po prostu wchodzę, telefon kładę sobie na stole, jak ten, nie ma tam żadnych kurw, żadnych pijawek. Dzieci nie chcą mnie wypuścić z domu. Odzyskałem taką jakby, jakby kredyt zaufania. Oni widzą o tym, widzą, że, że, że to nie jest na chwilę, że to już trwa jakiś czas.
Mhm.
Ja chcę zmian, chcę jakby teraz jakby, jeżeli ja wiem swoją tą chorą muzyką, podejrzewam, że dużo ludzi w Polsce w narkotyki, bo gdzieś zawsze widzieli we mnie światełko w tunelu albo wzór naśladowania, co nie było dobre.
Mhm.
E, Dzisiaj chciałbym mieć światło, e, przymierzam się ogólnie, dałem sobie za cel e, po dwóch latach abstynencji, ja jestem teraz w totalnej abstynencji.
Mhm.
Nie palę zioła, nie piję, nie, nie ćpam żadnych narkotyków. Chcę pójść do szkoły dla terapeutów.
Mhm.
Ale warunek jest taki, że muszę być dwa lata trzeźwy, inaczej mnie nie przyjmą. I chcę otworzyć ośrodek uzależnień pod skrzydłem u Popka. E, bo to będzie dla mnie czymś, co będzie dawało mi e, poczucie to, że, że niosę światło, że robię coś, coś przede wszystkim jakby też dla siebie. E, to będzie takim moim trenerem, który będzie stał za mną z tyłu z batem i mój pompek jeszcze dziesięć pompek, jeszcze dziesięć pompek, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. E, chcę pójść w tą stronę. Ja wyjebałem tyle narkotyków, e, że podejrzewam, że grupa ludzi, jak się zbiorą, e, nie, nie nadążą za, nie nadążyliby za mną, bo ja byłem maratończykiem w tych sprawach, stworzony do tego, ale e, ja chcę czegoś innego. Ja już mam dość. E,
No ale dobra, ale czym się różni ta terapia, po której jesteś obecnie, od tych, które przeszedłeś?
różni się tym, że ja dotknąłem, jak ja powiedziałem wcześniej, dna.
Mhm.
Dotknąłem dna mentalnie, medialnie i to po, otworzyło mi oczy. Nie wiedziałem, że, że jest taka w ogóle forma Myślałem, że zawsze jakaś fizyczna kwestia dotykania dna. Nie, u mnie to się działo, zadziało w głowie. Powiedziałem, że koniec. Poczu, poczułem do siebie obrzydzenie, poczułem wstręt. Nie, już nie widziałem nic w tym nic fajnego. Zobaczyłem, że dookoła, ja zawsze myślałem, że moje picie, moje ćpanie, mój ból wątroby, mój kac nikomu krzywdy nie robi. To nieprawda.
Mhm.
Jak ja wracałem do domu najebany, naćpany yy, na kacu i z bólem głowy, wszystkich napisał głowa, wszyscy mieli kaca, wszyscy byli uzależnieni, od wszystkich jebało narkotykami, nie tylko ode mnie. I dotarło do, do mnie to, że, że to nie jest tak, że, że ja nie robię krzywdy nikomu, ja robię krzywdę wszystkim.
Mhm. No dobra, ale dotykasz dnia, dna medialnie. To powiedz w ogóle, o co chodziło z tym, co się działo?
Mentalnie i medialnie, w moim przypadku, nie?
No dobra, i co, co się działo akurat w tym konkretnym momencie, który tak naprawdę tąpnął tobą, bo wydaje mi się, że byłeś, pomimo tego, że zawsze byłeś traktowany jako gość, który ma problem z używkami, e, zawsze byłeś traktowany pozytywnie. Ale ten moment, który wydarzył się ostatnio, przekreślił ciebie jakbyś na drugą zupełnie stronę.
Poczułem, poczułem, że tracę swój największy skarb, który zawsze miałem za nic, czyli moich bliskich.
Mhm.
Czułem, że odchodzi ode mnie Kaśka razem z dziećmi. Yy, mi się wydawało, że zawsze będę miał dwójkę dzieci, zawsze będę miał Kaśkę. Nie, ja sobie nie zdawałem sprawy, że, yy, że te moje picie ćpanie krzywdzi tak dookoła ludzi, yy, że zostawią mnie najbliżsi i nikt już yy, przy mnie nie będzie trwał.
Mhm.
I dotarło do mnie, że moja dwójka dzieci, Kaśka, to są najwięksi ziomale, najwięksi przyjaciele, a nie banda kurw i tych narkomanów, którzy mieli w chuju, czy ja zdechnę za rogiem, czy nie, e, których dzisiaj nie ma. I, i